Praca w wydłużonym systemie godzin to tylko jedna z rządowych propozycji dla pracodawców poszkodowanych przez pandemię koronawirusa. Rozważane są różne scenariusze. Praca w zwiększonym wymiarze godzin i obowiązkowe nadgodziny mogą czekać pracowników, którzy po czasie pandemii koronawirusa wrócą do poszkodowanych zakładów pracy. Rząd rozważa kilka propozycji, które mają zniwelować szkody wyrządzone przez epidemię. Praca może zostać wydłużona nawet do 12 godzin. Aktualnie wielu przedsiębiorców zmaga się z poważnymi problemami wynikającymi z przymusowych postojów w zakładach pracy. Wszystko przez rozwijającą się na całym świecie pandemię koronawirusa. Polski rząd pracuje nad projektem specustawy, która zniweluje straty w gospodarce i pomoże przedsiębiorcom szybko stanąć na nogi. Będzie to miało wpływ m.in. na system i wymiar pracy zatrudnionych obywateli. Wstępny projekt ustawy dzieli pracodawców na dwie grupy. Pierwszą z nich stanowić będą przedsiębiorstwa sektora krytycznego, czyli firmy szczególnie istotne dla funkcjonowania państwa, inne energetyczno-paliwowe, telekomunikacyjne, gazownie, z branży przemysłu chemicznego, farmaceutycznego oraz stacje paliw płynnych. Pracodawcy z tych branż będą mogli bez tzw. okresu wyczekiwania na odpowiedź ze strony związków zawodowych, zmienić u siebie system i rozkład czasu pracy, na taki, który będzie gwarantował płynność funkcjonowania firmy. Będą oni mogli również zlecić pracownikom nadgodziny, poza tymi przewidzianymi już w kodeksie pracy. Nadgodziny te będą mogły być przydzielane pracownikom w takim wymiarze, by zapewnić również ciągłość funkcjonowania przedsiębiorstwa, nie mogą jednak one kolidować z nowymi przerwami dobowymi na odpoczynek. Według zapisów projektu nowa dobowa norma odpoczynku będzie skrócona z dotychczasowych 11 do 8 godzin i z 35 do 32 godzin tygodniowo, donosi portal Money.
Dalszy ciąg tekstu pod galerią. Przedsiębiorcy zyskają nowe możliwości. Specjaliści portalu Money.pl ostrzegają, że dzięki nowej specustawie pracodawcy będą mieli narzędzia, by znacząco pogorszyć warunki zatrudnienia. Pracodawcy będą mogli w istotny sposób pogorszyć warunki zatrudnienia i zawiesić u siebie stosowanie przepisów wynikających z umów o pracę. Oznacza to, że będzie można obniżyć pracownikom wynagrodzenie, zmniejszyć im etat, zawiesić wypłatę premii, nagród lub innych świadczeń. Pracodawcy nie będą mogli natomiast zmienić innych regulacji, czyli na przykład zmniejszyć pracownikom wymiar urlopu wypoczynkowego, podał portal. Dzisiaj grzeje, 1. Coraz więcej zachorowań i kolejna ofiara śmiertelna. Ministerstwo Zdrowia przekazało ważny komunikat 2. Dziś Polska przekroczyła smutną granicę. Nowe zakażenia, kolejni zmarli, prognozy nie są optymistyczne, dlatego w projekcie ustawy znalazł się zapis o obowiązkowych konsultacjach z zakładowymi organizacjami związkowymi. Problem pojawia się jednak w sytuacji, kiedy w firmie nie ma związków zawodowych. Pozostają przedstawiciele pracowników albo pracodawca, po okresie 2 dni wyczekiwania na ich wyłonienie, sam podejmie decyzję, bez konsultowania jej z kimkolwiek, informuje portal Money.pl. Najlepsze newsy dnia, źródło, Money. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.